Hej kochane dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Ja wiem, że obiecałam Wam makijaż bez lusterka jako następny filmik. I tak naprawdę udało mi się nagrać dwie wersje takiego, takiego makijażu bez lusterka. W pierwszej nie udało mi się poszaleć tak z eyelinerem, jakbym chciała, dlatego nagrałam też właśnie drugą wersję, ale w pierwszej udało mi się na przykład przykleić sztuczne rzęsy w połowie powieki i skończyło się na tym, że mam teraz dwa filmiki na dysku do obrobienia, jakoś może, nie wiem, złożenia w całość albo ewentualnie do wybrania któregoś z nich. I pomyślałam sobie, że zanim ja to wszystko ogarnę i zanim te filmiki złożę, wy będziecie musiały czekać na filmik na kanale następne dwa dni, a tak nie powinno być. Chciałam nagrać dzisiaj dla Was taki szybki filmik, żeby podzielić się z Wami e, moimi dwoma ulubionymi naturalnymi sposobami na gładszą skórę. I pamiętam też o filmiku o rzęsach, o który prosiłyście. I jeśli macie jakiekolwiek inne propozycje do filmików, piszcie koniecznie, ja jestem bardzo otwarta. I po prostu łapkujcie te swoje propozycje w górę, jeśli e, w większej ilości z Was taki filmik się przyda. Przejdziemy do tych naturalnych sposobów na gładszą skórę. Ja dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o dwóch sposobach. Jeden z nich stosujemy na mokro, a drugi z nich stosujemy na sucho i będziecie mogły wybrać sobie, którą wersję wolicie. Zacznijmy może od tego sposobu, który stosujemy na sucho, ponieważ to jest jeden z moich ulubionych sposobów nie tylko na uzyskanie gładszej skóry, ale również na takie rozbudzenie się poranne, szczególnie w zimie. Ten sposób to szczotkowanie skóry na sucho, o czym pewnie jakaś część z Was może słyszała. Ostatnio kupiłam sobie nową szczotkę w Rossmannie, ponieważ moja stara zaginęła w przeprowadzce i ta okazała się być o tyle lepsza, że posiada taką długą rączkę. Oto moja stara szczotka była po prostu ucięta w tym miejscu i dzięki temu możemy się jeszcze wyszczotkować dokładnie po plecach. I to jest naprawdę niesamowicie fajny i przyjemny, wciągający i uzależniający sposób. Takie szczotkowanie ciała na sucho również poprawia cyrkulację krwi i to jest naprawdę niesamowity sposób na to, żeby się rano obudzić i daje taki fajny poranny zastrzyk energii. I to się przydaje właśnie szczególnie w zimie, kiedy jesteśmy rano zaspane i nie chce nam się wstawać, nie chce nam się nic robić. Takie wymasowanie całego ciała daje naprawdę świetne rezultaty i myślę, że może pomóc również dziewczynom, które mają problemy z wrastającymi włoskami. Jeśli macie pieprzyki albo jeśli macie bardzo delikatne naczynka na przykład na nogach, powinnyście uważać, żeby tych pieprzyków nie zadrapać i powinnyście też uważać na te naczynka i w tych miejscach masować tą skórę delikatniej, a poza tym tak naprawdę chyba nie ma przeciwwskazań dla stosowania takiego masażu. Ja zaczynam zawsze od dołu, idąc do góry, czyli zaczynam od nóg, masuję każdą nogę po dwa razy, wykonując takie posuwiste ruchy w górę i masuję po prostu nogi z każdej strony. Potem przechodzę na brzuch, który również szczotkuję do góry w kierunku serca. Generalnie zawsze trzymam się tego kierunku serca właśnie i taki masaż jest najbardziej wskazany. Następnie przechodzę do pośladków lub na linię pleców z tyłu i również wykonuję taki masaż do góry. Potem przechodzę tutaj z tyłu na plecy, bliżej ramion i wykonuję ten masaż delikatny w dół. Później przechodzę na ręce i, i ręce od nadgarstków do ramion wyszczotkowuję w ten sposób. I to wszystko. Jedyne miejsca, których nie chcemy masować, to oczywiście twarz, ponieważ skóra na twarzy jest bardzo delikatna, um, szyja, dekolt i biust, ponieważ tak naprawdę tam skóra jest na tyle gładka, że nie potrzebuje dodatkowego ścierania i peelingowania, a bardzo łatwo ją jakoś, że tak powiem, mocno podrapać i tych miejsc powinniśmy unikać. To jest naprawdę świetny sposób na to, żeby wygładzić skórę. Jeśli macie problemy z wyrastającymi włoskami na nogach, ten sposób może być bardzo pomocny. Chociaż tak naprawdę to jest dość skomplikowana sprawa. Ja wiem, że bardzo wiele z Was się z tym męczy. Potem możemy nałożyć nawilżający balsam i zobaczymy, że nasza skóra jest o wiele, wiele gładsza, ale najlepsze rezultaty będziecie mogły zaobserwować po paru dniach wykonywania takiego szczotkowania i myślę, że naprawdę warto się w taką szczotkę zaopatrzyć. Ona kosztuje w Rossmannie paręnaście złotych. Um, I w różnych drogeriach możemy kupić takie wersje z rączką albo bez rączki, zależnie od tego, której będzie Wam wygodniej używać. I tak naprawdę stopień nacisku oczywiście dostosowujemy do swoich potrzeb i, i do tego, jak się z tym czujemy, ponieważ no, to jest takie dość drapiące uczucie tak naprawdę, ale myślę, że warto się skusić i efekty są naprawdę bardzo fajne. A drugi sposób to jest przepis, taki naturalny przepis, który na pewno wiele, wiele z Was kojarzy, ale z naturalnymi przepisami to jest tak, że często o nich zapominamy i chociaż je znamy, to czasem po prostu przestajemy je stosować i tak naprawdę warto o takich najbardziej oczywistych rzeczach czasami przypomnieć, tak żebyśmy mogły do nich wrócić. I takim jednym z moich ulubionych przepisów na gładszą skórę jest przepis na peeling. I to też jest naturalny peeling, do którego wykonania składniki możemy znaleźć właśnie w naszych kuchniach. Moim ulubionym peelingiem jest peeling składający się z cukru, oliwy z oliwek i miodu. To jest naprawdę niesamowita rzecz, która działa lepiej niż wiele, wiele drogeryjnych produktów i zostawia skórę niesamowicie miękką, nawilżoną i odżywioną, e, wprost idealną. Czasem zamiast cukru używam soli albo kawy, zależnie od tego, czy chcę uzyskać taki drobniejszy peeling, e, czy może efekt ujędrniający, bo kawa jest naprawdę świetna, jeśli chodzi o to. I odrobinę cukru, znaczy właściwie tyle, ile zdecydowałam się zużyć przy jednym zabiegu. Zalewam oliwą z oliwek i dodaję miodu, tak żeby wszystko utworzyło taką równą papkę, którą stosuję w trakcie kąpieli, ale tak naprawdę możemy ją również zastosować przed kąpielą na suchą skórę i wtedy efekty są równie fajne. To zależy od Waszych indywidualnych upodobań. I ten przepis to jest chyba mój ulubiony przepis na peeling i to jest taka najlepsza rzecz, jaką mogę się z Wami w tej chwili podzielić. Tak naprawdę oba te sposoby połączone dają niesamowite rezultaty i myślę, że To jest chyba najlepszy i mój ulubiony sposób na gładką skórę właśnie. Um, ja wiem, że te peelingi są takie bardzo, bardzo znane i pewnie wiele z Was je wykonuje, ale pomyślałam sobie, że może jednak są jakieś osoby, które o tym nie słyszały albo które jeszcze tego nie próbowały um, i będę je mogła jakoś zmotywować do tego, żeby poeksperymentować w kuchni i przenieść efekty tych eksperymentów do łazienki. I naprawdę bardzo, bardzo zachęcam Was do tego, żebyście kupiły sobie szczotki e, i poeksperymentowały z takim szczotkowaniem na sucho. To jest również fantastyczny sposób na to, żeby skórę trochę ujędrnić. Jeśli macie problem z jędrnością skóry na udach na przykład, to myślę, że takie szczotkowanie też będzie w stanie Wam jakoś pomóc. Ja czytałam bardzo wiele dobrych rzeczy o tym sposobie i myślę, że jeszcze troszeczkę takich informacji wkleję Wam na blogu. A teraz pomyślałam sobie, że skoro już siedzę i nagrywam filmik, mogę się z Wami podzielić jeszcze opiniami o produktach, które ostatnio mi się udało nabyć i które bardzo miło mnie zaskoczyły i z których jestem już bardzo zadowolona, chociaż goszczą w mojej łazience tak naprawdę od niedawna. Pierwszymi dwoma produktami są dwa toniki i pierwszym z nich jest tonik z olejkiem różanym doktor Beta, który teraz widzicie. I to jest tonik do skóry suchej. Ja tak naprawdę zorientowałam się, że w pewnym momencie brakuje mi toników, a to były kosmetyki, które bardzo lubiłam używać i postanowiłam do nich trochę wrócić, żeby też może Wam polecić coś ciekawego. I ten tonik udało mi się kupić w sklepie z żywnością ekologiczną, takim połączonym ze sklepem zielarskim. I właśnie w takich sklepach zielarskich te toniki są do kupienia. On był bardzo tani, bo kosztował no, chyba piętnaście złotych, czy nawet czternaście złotych. Jestem nim naprawdę zachwycona, ponieważ skład jest bardzo fajny. Działanie odpowiada działaniu tego toniku z Nuxa. To jest taki tonik z trzech róż. Skład jest o wiele, wiele lepszy, cena jest o wiele, wiele niższa, ponieważ tamten tonik kosztował chyba około sześćdziesiąt złotych, więc udało mi się znaleźć wspaniały, tańszy odpowiednik. A drugim produktem jest płyn lawendowy z Fitomedu, który jest chyba w jakimś stopniu teraz dla mnie takim tańszym odpowiednikiem tego eliksiru z Caudalie, który również jest dość drogi, a oba produkty działają dość podobnie, z tym, że ten lawendowy jest po prostu lawendowy. Jeśli nie lubicie zapachu lawendy, to pewnie nie przypadnie Wam do gustu. Ja tak naprawdę nie lubiłam lawendy, ale polubiłam ją po prostu po jakimś czasie takich naturalnych eksperymentów z lawendą. I to jest produkt ze zdecydowanie nieudanym atomizerem, który nas obsypuje po prostu ogromnymi kropelkami, dlatego ja przelewam go do innego opakowania. I on jest przeznaczony do skóry zmęczonej, którą ma odżywiać i ożywiać i jest niesamowicie odświeżający i to jest chyba jego największa zaleta. I myślę, że jest naprawdę fajny jako taka poranna pobudka, albo to może być świetny kosmetyk na jakieś cieplejsze dni, które teraz już pewnie nie będą miały miejsca. Skład jest również całkiem w porządku, a cena nie jest zbyt wygórowana, bo również kosztował piętnaście złotych. Ja o tych produktach jeszcze pisałam na blogu, więc na dole będziecie miały takie wstępne recenzje.
I przejdźmy może do włosów. W ostatnich ulubieńcach polecałam Wam maskę z Tołpy i mówiłam, że na razie już nie będę szukać innych masek. I oczywiście znalazłam nową maskę, tak jak to zawsze bywa. Ja bardzo często znajduję produkty, którymi jestem naprawdę zachwycona i myślę sobie, że już przez jakiś czas nie będę szukała nowych i wtedy ktoś mi coś poleca i myślę sobie, ach, jednak spróbuję i się skuszę. I wtedy najczęściej trafiam na produkty o wiele lepsze, <laughs> z których jestem jeszcze bardziej zadowolona. I tak było też tym razem. Postanowiłam dać drugą szansę maskom Biowax z Albiotiki, z którymi miałam parę lat temu taką dość krótką przygodę, która się nie zakończyła wcale fajnie, ponieważ wtedy one mnie nie zachwyciły. A tym razem jestem naprawdę zachwycona. Ja wybrałam sobie maskę do włosów e, ciemnych i muszę Wam powiedzieć, że nie mogę się nią nacieszyć, ponieważ od dłuższego, dłuższego czasu moje włosy nie były tak miłe w dotyku, nie wyglądały tak ładnie, nie były tak błyszczące. Jestem tą maską naprawdę zachwycona. Ja do tego kupiłam również szampon z Biowaxu, to jest taka seria Med i to jest szampon, który ma wspomagać odrastanie włosów. Pomyślałam sobie, że to może być no taki ciekawy, interesujący produkt również dla Was. I muszę Wam powiedzieć, że stosowałam ten zestaw jako, jako duo od, ostatnio po olejowaniu i byłam naprawdę zaskoczona rezultatami, jakie udało mi się uzyskać na moich włosach. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo się cieszę, że się skusiłam na te oba produkty, ponieważ akurat u mnie one spisują się naprawdę, naprawdę świetnie. I na blogu pisałam też o tym, czego ostatnio używam do włosów, jak wzbogacam tą maskę z Biowaxu, tak żeby uzyskać jeszcze lepsze rezultaty. Więc jeśli jesteście włosomaniaczkami i uwielbiacie takie sprawy, to koniecznie sobie zerknijcie. Więc myślę, że tą maskę w wersji dla ciemnych włosów mogę Wam polecić. Przynajmniej u mnie ona się spisuje naprawdę, naprawdę fajnie. Ale jak mówiłam, są sposoby, żeby ją jeszcze ulepszyć, także warto eksperymentować. Jeśli stosowałyście inne maski z tej serii i macie porównanie, możecie powiedzieć, która z nich jest najlepsza, to piszcie koniecznie w komentarzach. Jeśli macie jakieś naturalne sposoby na gładką skórę, którymi chcielibyście się podzielić, to również bardzo chętnie o tym poczytam. I jeśli macie jakiekolwiek pytania, teraz chętnie z Wami porozmawiam. Jeśli ominęłam jakieś Wasze pytania pod poprzednimi filmikami, po prostu przypominajcie mi o tym i je przeklejajcie, ponieważ ja jestem super zamotana i czasem po prostu tego wszystkiego nie ogarniam, więc warto mnie trochę pomęczyć. No i to chyba wszystko. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku, mam nadzieję. Całuski, pa, pa.